If the movies are to be believed, our hero steps on to absorb the full impact of the grenade.
Nasz bohater powinien pochłonąć siłę wybuchu, ratując kolegów.
He has to save all his mates. In three, two, one.
Trzy, dwa, jeden.
That was brutal.
Nieźle. Jedno jest pewne. Bohater nie skończył najlepiej.
He did not have a good day.
To nie był jego udany dzień. Jego kariera dobiegła końca. Pytanie tylko, czy tak wielka ofiarność na cokolwiek się zdała.
There's a significant chip at the front here.
Tu jest jeden. Z tyłu chyba cztery.
At the back, I see one, two, three, four. Yeah, just more. That's it.
Statysta numer jeden odniósł mniej obrażeń niż podczas testu próbnego. Pytanie, jak groźne są rany?
This injury right here is very telling because what it, uh, what it shows us is that while it looks like a lot here, we look around on the backside and there's not a mark.
Ta rana jest bardzo wymowna. Odłamek wbił się w sklejkę, ale nie przeszedł na wylot. W poprzednim teście odłamki przebijały sklejkę w wielu miejscach.
Previous test, without any no the, the grenade at all, we saw a hole in the front, we also saw a hole in the back.
Wiemy więc już, że ciało leżące na granacie znacznie zmniejsza siłę rażenia odłamkami.
So clearly slowing down the velocity of the uh, projectiles coming off of the grenade.
A na trzech metrach?
Wow. Look at that.
Popatrz, nic nie widzę.
I don't see a single one.
This looks like he might have really saved his buddies.
Chyba naprawdę ich uratował. Nie ma wątpliwości. Mit potwierdzony.
Well, there you go.
There you go. I, uh, I'm pretty amazed.
No i wszystko jasne.
I, I,
Naprawdę się dziwię, nie wierzyłem w tak konkretne wyniki.
I wasn't expecting to see such a definitive result. Of the eight figures projected that are hit by the grenade, only his buddy who was five feet away, buddy number one, sustained any real damage.
Kiedy nasz bohater rzucił się na granat, obrażenia odniósł jedynie statysta numer jeden. I to tylko w nogi.
And most of that was to his leg.
Statyści dwa i trzy są prawie nietknięci, nie wspominając o stojących dalej.
Buddies number two and three are effectively unscathed, as are four through eight.
Reszta ekipy przetrwała. Niestety, od tej pory nasz bohater